Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzisiejszy odcinek jest z cyklu Patroni Poznańskich Rond, bo o rondach dzisiaj opowiemy, wyjątkowych rondach i czasami nawet takich zaskakujących.
Zaskakujące tak, tym bardziej, że rondo to jest element infrastruktury miejskiej, który ma jako zadanie ułatwić ruch, upłynnić ruch w mieście, szczególnie przy obecnym natężeniu. Z tym, że trzeba być świadomym, że wprawdzie moda na ronda, bo ja to uważam, że to była moda swego rodzaju, nie zawsze jest ono konieczne w danym miejscu, zapanowała dopiero w dwudziestym pierwszym wieku. Ale już w okresie staropolskim ronda istniały, tylko ich częściej, najczęściej nie zauważamy. Typowym rondem, rondem komunikacyjnym jest przecież gazon, okrągły gazon, tak, który jest naprzeciwko dworku.
Tuż przy dworkach.
To nie tylko chodzi o ozdobę, żeby ładnie było, ale także w przypadku większej ilości gości był tak zorganizowany ruch przed dworkiem. Również w Poznańskim Pałacu Działyńskich wielki dziedziniec, który jest na parterze, też ma zorganizowany ruch na zasadzie rondo. Przypominam, że są dwie jednakowe bramy, wjazdowa i wyjazdowa do pałacu. No dzisiaj chcemy powiedzieć troszeczkę o rondach poznańskich, bo jest ich trochę, naliczyliśmy chyba ponad dwadzieścia, ponad dwadzieścia, tak,
No dwadzieścia, tak, dobre dwadzieścia, a są nowe i będą nowe o specyficznych też nazwach. My akurat stoimy przy takim rondzie nietypowym. To rondo akurat nie ma nazwy, ale jest wyjątkowe na skalę, bym nawet powiedział, polską, a nawet no pewno wielkopolską.
tak.
Otóż kierowcy doskonale wiedzą, że jak wjeżdżają na rondo, to muszą się zatrzymać i poczekać, aż e, ruch, który tam jest, będzie uporządkowany. Natomiast to rondo jest nietypowym, ponieważ znak, który nas informuje o rondzie, informuje w ten sposób, że wjeżdżamy na rondo i ci, co są na rondzie, czekają, aż my wjedziemy. Jest to jedno, jedyne rondo w Poznaniu, znajduje się przy ulicy Małachowskiego, niedaleko na Zawadach. Ale mówi Pan o tych rondach, że one powstawały mniej więcej w okresie staropolskim. No pierwsze takie oficjalne rondo.
Ale jeszcze bez uświadomienia celu.
A, zgadza się, no znaczy tak, bo nie było aż takich e, środków transportu, tak, nie było takiego ruchu.
<laughs> Nie było takiego ruchu, oczywiście, oczywiście.
Niby pierwsze w Stanach Zjednoczonych, ale jedno z największych rond powstało we Francji, rondo de Gaulle'a.
Tak.
U nas w Polsce największe, podobno największe to jest rondo w Krynkach. Miałem przyjemność tam się pojawić kiedyś.
Plac de Gaulle'a dla jasności, tam gdzie stoi słynny łuk triumfalny, tak.
Łuk triumfalny, tak, w Paryżu. Dzisiaj spacer po Poznaniu, szlakiem rond, rondeczek i tego, co ładne.
Tak jest.
Wśród nazw rond, które występują w Poznaniu, szczególnie wiele jest takich, które przypominają dawne miejscowości, wsie, y, o, dzielnice nawet, które występowały w, w tym czasie i w tym miejscu y, od wieków. Dzisiaj jest to y, zjawisko, które pozwala zlokalizować y, dane rondo, które pozwala określić, w której części miasta ono się znajduje.
Na przykład rondo Rataje nawiązuje do dawnej wioski, która tutaj była e, przed drugą wojną światową.
Tak.
Na dzisiejszym rondzie Rataje, zanim powstało w, oficjalnie w osiemdziesiątym szóstym roku, to znaczy powstało wcześniej, ale nazwa oficjalna została nadana właśnie w latach osiemdziesiątych, było tutaj gospodarstwo. Gospodarstwo na przykład e, bambrów poznańskich, Leitgeberów.
Tak, no bo tutaj dużo bambrów miało swoje gospodarstwo.
Właśnie. E, tu był słynny, mieszkał tutaj słynny ogrodnik Jankowski, który nie chciał przepuszczać, nie chciał przepuszczać e, e, żadnego tramwaju.
No i właśnie, anegdota. <laughs> Tak.
Przepuszczał, ale otwierał furtkę, zamykał furtkę, więc e, regulował ten ruch, który tutaj był.
Ale wtedy jeszcze ronda nie było.
A nie było ronda, ale nie, ale dojeżdżały tutaj właśnie te tramwaje, e, więc e, rondo dzisiejsze jest bardzo dobrze rozbudowane, poszerzone pasy, no i unowocześnione, bo tramwaje dzisiaj przejeżdżają przez środek i autobusy również przejeżdżają przez środek tego ronda.
<laughs> Tak. Oczywiście, oczywiście, oczywiście. W kierunku Starołęki.
Rondo nawiązuje do wioski Rataj. Niedaleko stąd jest rondo Żegrze, które też nawiązuje do tej wioski, dawnej wioski Bambrów Poznańskich.
Tak. A dalej, jeszcze dalej Starołęka.
A to już inna historia, to już, już można powiedzieć mała miejscowość.
Tak. Tak, tak.
W przeciwnym kierunku byśmy pojechali do ronda Śródka, która też nawiązuje do rynku śródeckiego, do też małej wioski, małego miasteczka nawet.
Śródka, tak. I bardzo ważne komunikacyjnie.
Tak, a na, na środku ronda, dawno, dawno temu, była przecież fabryka czekolady Luna. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku powstała, potem e, powstała słynna Goplana, która została przeniesiona do e, dzielnicy Jeżyce na Świętego Wawrzyńca.
O, sławna, sławna. Ale to już jest historia niestety.
No zgadza się, no, bodajże chyba nawet to rondo się nazywało, rondo Śródka nazywało się Podwale, a dopiero potem, kiedy powstała ta trasa, czy to Chwaliszewska, Warszawska i rozbudowano tą część Poznania, nazwano to rondem Śródka.
Tak, tak.
Mamy jeszcze rondo Świerczewo, które też nawiązuje do pewnego obszaru w, Pol- w Poznaniu.
Inna część miasta, tak, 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 tak.
No, jest ich jeszcze na pewno sporo. To takie topograficzne ronda.
Ułatwia odczytanie miejsca na mapie.
Tak, zgadza się. Wielokrotnie już wspominaliśmy w naszych audycjach, że nazwy poznańskich ulic, czy spacerując po skwerach, możemy nawiązać tu do historii Polski na przykład, lekcję historii, którą możemy zorganizować w terenie i tak samo jest teraz przy tym rondzie, przy którym stoimy, czyli rondo obrońców Grodna. No dzisiaj miasto już białoruskie, ale w czasie drugiej Rzeczpospolitej Polskiej było to miasto typowo polskie, tak?
Tak, tak. Było w granicach Polski. No, miasto Elizy Orzeszkowej, tak.
I w Elizy Orzeszkowej, tak, jeszcze w dobrych czasach jeździło się turystycznie do Grodna, no teraz jest to niedostępne.
Tak, tak, tak. Raczej nie.
Ale Grodno w dniach dwudziestego do dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, czyli w okresie kampanii wrześniowej, zostało zaatakowane przez Iwana Bołdina, no i przejęte przez Związek Radziecki.
Tak. No, no przez kilka dni miasto bohatersko się broniło przeciwko żołnierzom Armii Czerwonej. Niestety obrona zakończyła się klęską, bo inaczej zakończyć się nie mogła. Naturalnie ponieśli mieszkańcy określone konsekwencje. No i od tej pory Grodno jest poza granicami Polski.
Według statystyk zginęło tam sześćset pięćdziesiąt osób, tysiąc pięćset zostało wziętych do niewoli.
Tak. I, tak, i potem były represje, krwawe represje, które zakończyły się smutno dla mieszkańców miasta.
W Warszawie jest Aleja Obrońców Grodna, a u nas w Poznaniu w dzielnicy Antoninek jest rondo właśnie, które upamiętnia tamtych obrońców.
Obrońców Grodna, tak.
Nawiązując do obronności, mamy jeszcze dwa takie ronda w Poznaniu.
Kaponiera. <laughs> Przede wszystkim rondo Kaponiera.
Kaponie? Kaponie, tak.
Rondo Kaponiera, które jeszcze sięga tradycjami dziewiętnastego wieku. I rzeczywiście tam była kop Kaponiera, urządzenie obronne, spełniające określoną rolę w systemie fortyfikacji miejskich. Rondo, które rondo powstało w latach siedemdziesiątych, na, na, na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Początkowo nosiło imię Mikołaja Kopernika dla upamiętnienia związanej z nim rocznicy.
No właśnie, bo gdybyśmy nawet szli od strony Bałtyku, to tam jeszcze ta stara tablica widnieje.
Jeszcze stara tablica, tak.
Rondo Mikołaja Kopernika.
I potem powrócono do tradycyjnej nazwy Rondo Kaponiera. No i dzisiaj ciągle mówimy o Kaponierze, zwłaszcza że można na dole zobaczyć relikty dawnej fortyfikacji.
Dawne rondo Serbska to dzisiejsze rondo Solidarności.
Rondo Solidarności, nawiązujące oczywiście do wielkiego ruchu społecznego, bo nie tylko zawodowego przecież, który powstał na początku lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, która organizacja, która formalnie była niezależnym samorządnym związkiem zawodowym, ale stała się w gruncie rzeczy siłą polityczną. Jedną z tych sił politycznych, które doprowadziły do zmiany ustroju w Polsce.
Czyli od Grodna do Solidarności i zostaliśmy już Polską e, niepodległą.
I jest ciągłość tradycji, tradycji militarnych i niepodległościowych.
Przy ulicy Rubież na Naramowicach znajduje się rondo Moraczewskich. Jędrzej Moraczewski, znany jako prawnik, jako postać, o księgarz może, tak byśmy go też nazwali, publicysta.
No, Jędrzej Moraczewski był his- Publicystą i historykiem.
Bo było dwóch Jędrzejów Moraczewskich, ale mówimy tym, który urodził się w Dusinie koło Gostynia.
Obydwa, ponieważ się zderzyły dwa imiona, Jędrzej Moraczewski, Jędrzej Moraczewski. Najczęściej Jędrzej Moraczewski kojarzony jest z osobą premiera Rzeczypospolitej po odzyskaniu niepodległości.
A no zdecydowanie, oczywiście, ale to nie ten premier, nie, nie.
Nie, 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 nie. Tu chodzi o też Moraczewskiego.
Nie, nie. Tamten urodził się w Trzemesznie.
Tak jest, ale też ta sama rodzina. Natomiast ten Jędrzej był przede wszystkim historykiem. Historykiem, publicystą, był jednym z głównych badaczy przeszłości Wielkopolski w połowie dziewiętnastego wieku. Jego siostrą była Bibianna Moraczewska, bardzo silnie emocjonalnie związana z bratem i współpracowniczka i przyjaciółka Emilii Sczanieckiej. Także rodzina Moraczewskich jak najbardziej zasłużyła się w Wielkopolsce.
W tysiąc osiemset czterdziestym roku przecież Jędrzej Moraczewski założył w Szamotułach Towarzystwo Zbieraczy Starożytności Krajowych. Jak to pięknie brzmi, prawda?
Tak, tak, bo był nie tylko historykiem, ale jednocześnie propagatorem i osobą, gdzieś powiedziałem, prekursor muzealnictwa nawet na upartego, można by tak powiedzieć, w Wielkopolsce.
Tak.
Osoba niezwykle zasłużona, strata Moraczewskiego, Jędrzeja Moraczewskiego, naprawdę bardzo się odbiła na systemie kultury ówczesnego Poznania.
No jako historyk chyba trzeba było przeczytać jego dziewięciotomową e, księgę, nie, dziewięciotomową część historii Polski.
No oczywiście.
Przecież on stworzył też, prawda?
Nie, no oczywiście.
W dziewiętnastym wieku.
No wtedy to wielu historyków się porywało na opisywanie dziejów ojczystych, dziejów Polski. Jeśli chodzi o Moraczewskiego, jest to publikacja na tamte czasy bardzo ważna, dzisiaj traktowana raczej ciekawostkowo.
To jest Moraczewski. Idziemy dalej, nazwisko Mycielskich, bo mamy też rondo Mycielskich na Szczepankowie.
A rodzina Mycielskich, no.
No mnie się głównie kojarzy z browarem. Browar Mycielskich na Kobylym Polu.
No browar, browar Mycielskich, ale jednocześnie Mycielscy odegrali dużą rolę w dziewiętnastym wieku w, w systemie prasy organicznej.
Mhm.
Rodzina Mycielskich i nie byli to tacy wojownicy jak osoba, jak chociażby Dezydery Chłapowski czy inni, ale też stanowili jeden z trzonów ziemiaństwa wielkopolskiego pilnującego polskości.
Czyli Mycielskich mamy, Moraczewskich też i jeszcze jest jedno rondo Cichowiczów.
Rodzina Cichowiczów, ale to już jest dwudziesty wiek.
To jest, to już jest, tam jest Ludwik, Helena i mają córkę Wiesławę.
Tak.
Jeżeli dobrze ująłem, dobrze ujmę, to zajmowali się ludoznawstwem, czyli etnografią.
Ludozna etnografia, chociaż pan domu był prawnikiem,
Prawnikiem. Mieszkali przy Placu Wolności.
tak, ale jak wtedy bywało, nie tylko zajmowali się swoimi sprawami, ale także działali na rzecz społeczeństwa.
W dwa tysiące pierwszym roku nawet była wystawa w Muzeum Etnograficznym na temat domu i życia, codzienności właśnie tej rodziny.
Tak,
Przecież córka Wiesława nawet śpiewaczką była. Ona była taką etnografką, bardziej byśmy powiedzieli, niedoświadczoną, nie, o, niewykształconą, doświadczoną może tak, ale niewykształconą, bo to była amatorka, tak.
tak. I to był przykład. Elity tamtego czasu nie były jednokierunkowe w swoim działaniu. Działali na, na wielu polach, działali bardzo szeroko, ale dlatego zostali szczególnie zapamiętani.
No to czas na kobiety. Kobiety, no jest ich niewiele na rondach poznańskich, czy bardziej upamiętnione na rondach poznańskich.
Tak.
Bardzo ważna, szacowna pani Wanda Błeńska, szlachetna osoba, tak?
Szlachetna osoba. Tak. Wspaniała pani.
Osoba, która urodziła się w Poznaniu, co prawda nie skończyła szkoły podstawowej, bo ją uczył ojciec, ale dopiero potem zaczęła studiować, między innymi studiowała w Liverpoolu e, uniwersytet czy kierunek higieny, choroby higieny tropikalne, coś w tym kierunku.
Tak, tak. Tak, tak. I no i dlatego w Afryce działała później.
Dlatego w Afryce, bo przecież była misjonarką, działała w Afryce, w tak.
Tak, tak.
Ugandzie przez prawie czterdzieści lat, związane z trądem, bo to ona tak nazywana matka trędowatych. Dokta ją też tak ją nazywali właśnie w Ugandzie. No i wróciła do Poznania, wróciła do Poznania, tu została takim ambasadorem misjonarzy. No i dzisiaj na Piątkowie mamy szkołę, piątkowską szkołę.
Taki symbol szlachetności, naprawdę.
Symbol szlachetności, jasne, oczywiście. I dożyła ilu? stu trzech lat.
Tak, tak, tak.
To jest niesamowite. Pracując w Afryce z chorymi dziećmi, chorymi osobami na trąd, nie zaraziła się, jeszcze im pomogła.
Nie zaraziła się i jeszcze im pomogła.
I tu mamy rondo. Rondo, które ją upamiętnia, przypomina przynajmniej, kim jest ta, ta osoba związana z Poznaniem na Piątkowie przy osiedlu Władysława Jagiełły bodajże, właśnie to jest to.
Tak, tak.
Ale i rozpoczął się proces beatyfikacyjny właśnie tej szanownej pani Wandy.
Tak, tak.
Mówiąc o błogosławionych, to mamy jeszcze rondo Natalii Tułasiewicz.
Natalia Tułasiewicz. Tak.
Jest to rondo, które jeszcze oficjalnie nie jest, na, znaczy nazwane już jest, ale oficjalnie nie jest udokumentowane tablicą.
Ale ona działa w kierunku pedagogiki, raczej wychowania.
Tak, ona jest patronką polskich nauczycieli. Urodziła się w Rzeszowie, mieszkała tu w Poznaniu, przy Śniadeckiej nawet jest tablica. W kościele Świętego Wojciecha nawet jest witraż, który przedstawia Natalię Tułasiewicz. Nawet jest szkoła imienia Natalii Tułasiewicz, ale zmarła w obozie koncentracyjnym, prawda?
Tak, w Ravensbrück została zamordowana.
Ravensbrück, tak. I w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku papież Jan Paweł drugi beatyfikował ją, więc jest upamiętniona też na poznańskim rondzie na Ratajach. Między Orła Białego a osiedle Lecha jest nowe rondo przy budowie tego wiaduktu nad drogą wyjazdową w, w kierunku Katowic. No i no właśnie, no to już taka historyczna postać.
No i rondo Rychezy. Tak, Rychezy. Najczęściej, najczęściej Rycheza, no Rycheza to się kojarzy, albo Ryksa, no to się kojarzy z, oczywiście z Mieszkiem drugim, z małżeństwami i tak dalej, i tak dalej, ale tu chodzi o inną Elżbietę.
A Ryksa inaczej nazywa. Elżbieta Ryksa.
Elżbieta Ryksa to córka Przemysła drugiego.
Tak.
Przemysła drugiego, która wyszła za mąż za śmiertelnego wroga swojego ojca, czyli za Wacława drugiego Czeskiego. Wacława drugiego, który w Polsce ma nie najlepszą opinię, ale jest wspaniałym władcą, wspaniałym królem Czech, no twórca chociażby słynnego grosza praskiego. Natomiast jego żona Elżbieta, czyli powtarzam, córka Przemysła drugiego, poznanianka tutaj urodzona, jak najbardziej, osoba, która się stała jedną z najpotężniejszych monarchii ówczesnej środkowej Europy.
Poznanianka.
Osoba, która liczyła się W ówczesnym świecie politycznym, która wypłynęła i która nie pozwoliła sobie grać na nerwach i na stanowiskach.
No ale po śmierci przecież Wacława drugiego e, wyszła za mąż za Rudolfa trzeciego, który ponownie został też królem czeskim, więc została podwójnie królową.
Królem czeskim. Czyli po prostu kontynuowała pewną tradycję, umacniała dynastię, była naprawdę kimś, tylko szkoda, że się o niej u nas w Polsce zapomina. Ona jest wielka tam, ale nie u nas. Naprawdę żal.
I rondo Ryksy znajduje się blisko osiedla Lecha na Ratanie. Jesteśmy przy jednym z najbardziej ruchliwych rond w Poznaniu. Z jednej strony ulica Lechicka, Lutycka, Witosa, Obornicka i każdy, myślę, że każdy doskonale wie, jak się nazywa to rondo, Rondo Obornickie.
Mm.
Ale gdybyśmy się tak doszukali, to tak naprawdę to to rondo e, jest imienia Edwarda Dębowskiego.
Ale nie tylko. <laughs> Tak.
Czy on przyczynił się do powstania krakowskiego?
Dębowskiego, tak. Yy, przyczynił się, ale przedtem bardzo ostro działał na terenie Wielkopolski, bo brał udział w przygotowaniach do, yy, do ogólnopolskiego powstania w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku. Agitował na terenie Wielkopolski, był to bardzo aktywny. Potem działał w Rzeczypospolitej Krakowskiej, no i przy nieudanej próbie rozpoczęcia walki zginął na podwórzu.
No mając dwadzieścia parę lat. Młody chłopak, tak?
Tak, no to był normalny wiek. To był normalny wiek działaczy tego czasu.
Młody chłopak. Przenosimy się troszeczkę dalej. Skubiszewski może być?
Zbi- tak, tak. Zbi-
Rondo Skubiszewskiego.
Skubiszewski, pierwszy minister spraw zagranicznych trzeciej Rzeczypospolitej, ścisły współpracownik Tadeusza Mazowieckiego, Bronisława Geremka, osoba niezwykle zasłużona, ściśle związana z wydarzeniami przełomu ustrojowego w Polsce.
I to rondo jest na ulicy Grunwaldzkiej.
Tak.
Ale gdybyśmy się cofnęli troszeczkę ulicą Grunwaldzką, to dojedziemy do ronda, które też przez wiele lat figurowało jako rondo Przybyszewskiego.
Rondo Przybyszewskiego, no bo przy ulicy Przybyszewskiego, ale w rzeczywistości jest to rondo Jana Nowaka Jeziorańskiego. Właśnie Jan Nowak i Zdzisław Jeziorański.
No bo Jan Nowak to był jego pseudonim.
Tak, to był jego pseudonim. To był y, z wykształcenia artylerzysta, potem konspirator, uczestniczył w kampanii wrześniowej.
Kurier warszawski przecież.
Był w Kurierze, właśnie Kurier z Warszawy, tytuł jednego z jego opracowań. Człowiek, który w czasie okupacji krążył pomiędzy okupowanym krajem a rządem londyńskim i nawet był w Skandynawii. Osoba, która jest, była instytucją. Po drugiej wojnie światowej stanął na czele sekcji Polskiej Radia Wolna Europa i zasłynął się właśnie jako Jan Nowak-Jeziorański, człowiek, który utrzymywał kontakt chociażby radiowy z e, krajem.
Mhm.
Po odzyskaniu niepodległości po tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku Jan Nowak-Jeziorański jeszcze orędował za Polską A w dwa tysiące drugim roku ostatecznie osiadł w Polsce.
Gdybyśmy chcieli wszystkich tutaj wywołać patronów rond poznańskich płci męskiej, byłoby ich sporo.
Sporo by ich było.
Ale są jeszcze ronda, które takie nie pasują do naszych kategorii, jak na przykład rondo honorowych dawców krwi przy dawnym M jeden Franowo, albo do czego zachęcamy, szczęśliwej podróży.
Tak.
Idąc na dworzec kolejowy, mamy rondo szczęśliwej podróży.
Tak. We właściwym miejscu rondo w właściwej nazwie.
I szczęśliwej podróży też Państwu życzymy, jeżdżąc po Poznaniu i obserwując, jakie mamy ronda.